Alexsandra Dawidowicz. Są dzieci, które w życiu muszą przebrnąć wiele dróg. Plątanina w chromosomach komplikuje dzieciństwo, wprowadzając w codzienność trud. One jednak nie poddają się. W zaparte idą, uśmiechem obdarzają cały świat. Te dzieci, podobnie jak wszystkie inne, są wyjątkowe. Tylko daj im szansę. Akceptuj. Uwierz, kiedy poznasz, to się o tym przekonasz. Pokochasz. Z całego serca. Czytał Bogdan Dmowski.